Taki krótki filmik dla przypomnienia. Zarządzenie dziewięćdziesiąt jeden przez dwa tysiące dwadzieścia pięć wprowadzające godziny urzędowania od godziny siódmej do siedemnastej w agencji jest wprowadzone niezgodnie z prawem. I te kwestie prawnie cały czas załatwiamy. Jest zgłoszona kontrola w Państwowej Inspekcji Pracy. Wiem, że ona się ma, czy już rozpoczęła w agencji. Cały czas dosyłamy uzupełnienia, a więc przykłady łamania prawa w agencji. Druga sprawa, przygotowujemy wniosek do sądu i też ta sprawa zostanie zgłoszona do sądu. Przypomnienie jest takie. Obowiązuje również ruchomy czas pracy. W związku z tym nie ma możliwości w agencji prowadzenia harmonogramów. Nieważne, jak one się nazywają, czy się nie nazywają. Wszystkie dokumenty tworzone ad hoc, które wprowadzają cokolwiek podobnego do harmonogramu, są niezgodne z prawem i wszyscy kierownicy, którzy tak zrobią, poniosą konsekwencje prawne. To przypominam. I pracownikom przypominam również, nie musicie przychodzić na godzinę dziewiątą, jeżeli tego nie chcecie. Nikt tego od was nie może wymagać. Miłej pracy i do usłyszenia.